Siema, witajcie, witajcie bardzo serdecznie i bardzo gorąco. To jest już nasz kolejny luźny W F i mam nadzieję, że jesteście gotowi do tego treningu. Ale przedtem zaczynamy od rozgrzewki. Tak jak zwykle, jedziemy! Zaczynamy od lekkiego truchtu, coraz bardziej podnosząc nogi do góry. Jedziemy! O to chodzi. Jeszcze chwila. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Dwa. I jedziemy pajacyki. O to chodzi. Tak jest. Wysoko ręce, nogi szeroko. Cały czas mocno spięty brzuch. Cztery, trzy, dwa i rozluźnij. Twisty. Pięknie. Mocno, mocno. Jeszcze chwila. Zaraz przejdziemy do samych skrętów tułowia. I jest. Szeroko na nogach i tak jak mówiłem, skręty. Pamiętaj, że nie przesuwamy się w biodrze, nie rotujemy tego biodra. Ono cały czas jest ustawione frontalnie. Spięty brzuch, bioderko, miękko na nogach. Nie stoimy na przeprostowanych nogach, tylko delikatnie cały czas są zgięte. Jeszcze chwila. I rozluźnij. Marsz nadgarstki. O to chodzi. Zaraz kończymy rozgrzewkę i zabieramy już się za konkretny trening. Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Głowa prościutko. I jest. Ramiona przód i tył. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Rozluźniamy zupełnie. Jesteście gotowi? No to pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, kochani, mamy dwadzieścia sekund jeszcze do tego, żeby rozpocząć nasz trening. Głównie dzisiaj będziemy jednak leżeć praktycznie na macie, albo leżeć, albo wykonywać e, ćwiczenia bliżej podłogi niż wyżej. Ostatnie ćwiczenie tylko jest na pajacykach, także jedziemy, kochani. Mamy całe pięć sekund i zaczynamy od hipsów. W górę, bioderko i jedziemy.
Mocniej. Wysoko. Krótki puls. Pamiętajcie, kochani, o tym, że nie odkładamy do samego końca. Cały czas mamy w górze. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mocne spięcie. O to chodzi. Mocno spięty brzuch i pośladek. I pośladek jeszcze. Tak jest. Niecałe piętnaście sekund nam, kochani, zostało. Później będziemy mieli spięcia brzucha, czyli wysunięcie nóg wysoko w górę. Pamię- będziemy pamiętać o czym? O tym, że nie przenosimy nóg na siebie, tylko one idą centralnie do góry. Jedziemy, kochani, jeszcze tylko cztery sekundy. trzy, dwa i rozluźniamy. Tutaj ręce pod biodro i wyrzut nóg do góry. Pamiętamy o tym, nie zakładamy na siebie, tylko wysoko w górę, dobra? Okej, jesteśmy gotowi? Mam nadzieję, że tak. No to go! Aha, i jeszcze ważna info- informacja. Nie wyrzucamy nóg w ten sposób. One idą ze spięcia, ze spięcia, żeby ten brzuch jednak tam popracował. Idealnie. Pięknie. Cudo. Supermeny, kochani, ze ściągnięciem. Nogi na ziemi i jedziemy. Ściągnij. Nie odkładamy do samego końca. O to chodzi. Tak jest. Nie zadzieramy głowy do góry, ona nie idzie nam w ten sposób. Cały czas jesteśmy w jednej linii. Cudo! Podpór boczny teraz. Czyli wychodzimy w tym kierunku. Jako że mamy cztery serie, to zrobimy sobie jedną serię w jedną stronę, drugą w drugą. Jedziemy. Ręcz, rączka. Jedziemy mocno. Pamiętajcie o tym, żeby nie ustawić się tutaj w banana, tylko jednak być prościutko. Jeżeli będzie nam za ciężko, zginamy jedną nogę w kolanie i jesteśmy w tej pozycji. Ale nie sądzę. Sądzę, że będzie łatwo, prosto i przyjemnie. Także jedziemy na prostej nodze. Nie zadzieramy bioder do góry, jesteśmy w jednej linii. Bioderka idealnie w linii, tutaj z bareczkami, one się nam nie cofają. I jesteśmy prosto. Jedziemy, kochani, jedziemy. Mocno spięty brzuch. Zaraz będziemy mieli dechę, tą wysoką.
Idealnie. Decha. Wysoka. I powolutku będziemy ściągać nogę pod brzuch. Gotowi? No to jedziemy. Akurat tutaj będziemy robić wszystko na zmianę. Jedna, druga. Mocno spięty brzuch. Pamiętajcie o tym. Kuperek nie idzie do góry, nie idzie też w siodełko. Mocno spięty. Pod brzuch. Tutaj pracuje tylko i wyłącznie brzuch. Jedziemy. O to chodzi. Pięknie. Idealnie dziesięć sekund. Zostały nam jeszcze, kochani, pajacyki. Tak jak widzicie po pierwszej serii większość mamy bliżej podłogi niż dalej. Idealnie. I pajacyki. No to go. Mocno wysoko. Głowa. Ręce. Jedziemy, kochani, jedziemy. Mocniej. Tak jest. piętnaście sekund. dziesięć. Jest. Idealnie. Łyczek wody. Jeszcze tylko trzy serie. Nie ma co się oszukiwać. Lekko, łatwo i przyjemnie. Pięknie. Dobra. Nie wiem, jak będzie wygodniej, żeby wszystko było w lustrze, w lustrze dobrze widać. Ustawiam się w takim razie w tą stronę. Może będzie wszystko widać idealnie w lustrze. Jeszcze lepiej niż dotychczas. Dobra. Zaczynam od hipsów. cztery sekundy. Tut, tut. I go. Mocne wspięcie. Jedziemy. Ze spięciem. Tak jest. Jeszcze. Mocne spięcie do góry. O właśnie.
Nóżki do góry teraz będą iść i później Superman. Dobrze. Superman. Jakoś to dzisiaj lekko, łatwo i przyjemnie nam wchodzi. Druga seria. Ciekawe, co powiem na czwartej. Idealnie. Podpór boczny. Cudo. Teraz robimy na drugą stronę. No to go. I równiutko. Jedziemy, jedziemy. Ręka. Idealnie. Przypominam, jeżeli jest za ciężko, kolano w dół. Leci na jednej. Ok. Ale jeżeli jest ok, to trzymamy w tej pozycji. Bark względem łokcia pionowo w dół. Ok. I mocno spięty brzuch. Nie robimy banana, nie idziemy w górę, nie idziemy w dół. Cały czas w jednej linii. Jeszcze tylko pięć sekund. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I jest. To jest chyba jedyne ćwiczenie, gdzie będę musiał cały czas przesuwać, przesuwać tą matę, bo nie chcę być do was tyłem. Zacząłem od lewej, to teraz zaczynam od prawej. Mocno spięty brzuch. Jeszcze.
I zostały nam pajacyki jeszcze w tej serii. No to co? Jedziemy! Przed nami jeszcze tylko będą dwie serie, czyli jedenaście minut ćwiczeń, a później krótkie rozciąganka. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Mocniej! O to chodzi. Cudo. Jeszcze, jeszcze, kochani. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tak jest. Jest! Idealnie. Poprzedni trening był chyba trochę cięższy. Dwie serie przed nami. Ja już się kładę, żeby chwilę odpocząć, wylegiwać się. Pochodzone, to można się poruszać troszeczkę. Dobra. Gotowi? Może zaczniemy chwilę wcześniej, co? pięć sekund. Jedziemy, kochani. Hipsy. Mocne wspięcie. Wysoko. Nie musi być agresywny, długi ruch. Króciutki. Żebyśmy poczuli, jak to się wszystko rozpina i spina. Jedziemy. Przede wszystkim ma pracować ten pośladek. Dwójka. Prostownik grzbietu. Mocno spięty brzuch. Jedziemy. O to chodzi. To już jest trzeci set. A i kondycja nam rośnie, nie ma co się oszukiwać. Rośnie nam, rośnie ta kondycja. Od samego początku. Już nie pamiętam, ile tych treningów w sumie było, ale trochę mieliśmy. I jest. Pięknie. Gotowi? Cztery, trzy, dwa i jedziemy.
Idealnie, Superman. Oho, chyba zaraz będę musiał zamknąć okno, bo ktoś tu zaczął kosić tam przed domem. No pewnie, że tak. Jeszcze głośniej. Zaraz zamknę. Idealnie. Dobra. Zamykam, żeby nam nie huczało. I teraz lecimy, kochani, z podporem bocznym. Jedziemy go. Od razu jakby ciszej, przyjemniej. Elegancko. Jedziemy, kochani, jedziemy. Już końcówka trzeciego setu. Końcówka, no, jesteśmy za połową. Jedziemy, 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 o to chodzi. Już lekka telepawka tutaj na barku jest, delikatnie. Także dobrze, bo już zaczyna wszystko działać fajnie. Już tu zaczyna pracować. Także idealnie w punkt. Dobrze, jedziemy, jedziemy, jedziemy. I perfekto. Jest. Decha. Gotowi? No to jedziemy. Do prostej dechy. Jak zadzwoni, to lecimy. Od lewej. Cudownie. Jeszcze pajacyki i kończymy ten set. Ostatni w tym secie. Jedziemy. Zmęczmy się dzisiaj troszkę. Delikatnie, ale jednak.
O to chodzi. dwadzieścia sekund. Pięknie. Jedziemy, kochani, jedziemy. Mocna spinka. Idealnie. Pięknie.
Tabata complete.
Jeszcze tylko jeden. dziesięć sekund. No to co, tak jak na poprzedniej serii, zaczynamy. Wcześniej. Na mocnej spince. Jeszcze. Mocniej. Góra. O to chodzi. Zaraz będziemy mieli wyrzuty, kochani. Do góry. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Piękna dopinka. Idealnie. Cudownie. Dobra. No to co? Lecimy. Ostatni set. Także możemy się troszkę zmęczyć. I jest! I supermeny. Dobrze to dzisiaj wchodzi, naprawdę przyjemnie. Mocne skupienie i go.
Cały czas nogi na ziemi, nie odrywamy ich. Cały czas, nie zadzieramy głowy do góry, kochani. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj spinamy, żeby delikatnie nam popracował najszerszy grzbietu. Jak założymy do góry, pracuje jeszcze czworoboczny. Mocniej. No i oprócz tego oczywiście lędźwiówka. Cała pracuje. Mocno spięty brzuch. Idealnie. Podpór boczny. To jest ten moment, kiedy muszę przesunąć matę jednak. Chcąc, nie chcąc. Jedziemy, kochani, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O to chodzi. Wysoko. Nie opuszczamy biodra, cały czas w górze. Jedziemy, jedziemy. O to właśnie chodzi. Tak jest. dziesięć sekund. Pięknie. Decha. Idealnie. Ależ czuć ten brzuch. Niby takie proste, łatwe, ale jednak mocno brzuch się spina. Idealnie. Dzisiaj mamy spokojniejszy trening, ale mocniej dopinamy wszystkie partie. Jedziemy. Idealnie. Tak jest. Pamiętamy o tym, żeby biodro nie chodziło nam na boki. Cały czas jesteśmy w jednej linii. Jeszcze. Idealnie. Zostały nam tylko i wyłącznie pajacyki. Czyli banał. Żeby nie było, że w ogóle tego cardio dzisiaj nie będzie. Jednak coś musi być. Dobrze. Cudo. Wysoko, wysoko, wysoko ręce. Jedziemy. O to chodzi. Tak jest. dwadzieścia sekund. Ostatnie dwadzieścia. Jedziemy. Dobrze.
Jest! Idealnie. Jeszcze pięć sekund. cztery. Session complete. Pięknie! Kochani, głęboki wdech, wydech. No i rozciągamy! Kochani, jesteśmy już po dwudziestu trzech minutach treningu. Mam nadzieję, że ten trening dzisiaj Wam się podobał. Cztery serie, sześć ćwiczeń. Teraz wypadałoby się troszeczkę rozciągnąć i rozluźnić. Ramiona. Zacznijmy od nich i później będziemy schodzili coraz niżej, coraz niżej, aż do stawu skokowego. Cały czas obroty do tyłu, głowa prosta, brzuch spięty. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Rozluźniamy. Skręt mocno. Biodro cały czas wyciągnięte do przodu. Cztery, trzy, dwa i zmiana. I cztery, trzy, dwa i wysoko, szeroko na nogach. Schodzimy dół. Ręce. Mocno spięty brzuch, plecy proste i jedziemy góra. Raz. I druga strona. Idealnie. Jeszcze raz. Pięknie. Głęboki wdech. I biodro. Krążenia. Rozluźniamy zupełnie. I druga strona. Cały czas brzuch jest spięty, pamiętaj o tym. I rozluźniamy. Do boku, rozciągając całe pasmo. I druga strona. Idealnie. Nie opieramy się, jedynie możemy złapać równowagę. I druga strona. I góra. Jeszcze zejście dół. I wysoki wdech. I wydech. Rozluźniamy, kochani, zupełnie. Dziękuję Wam serdecznie. Kolejny luźny W F minął. Mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnym. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!